Dalej bracia, wznieście rogi, niech zagrzeje gardła miód. Świąt dziczyzny czuć już bogi, on nasyci pierwszy głód. Chwyćcie tarcze swej włócznie, idźmy w bitkę krokiem w krok. Przepadnijmy w chwalnej uczcie, nim nastanie Ragnarok. Hej, Odynie, prowadź bój,
Prowadź bój, prowadź bój.
wikingowy naród twój.
Naród twój, naród twój.
Hejże Frejo, ugość nas,
Ugość nas, ugość nas.
to biesiady czas. Luba moja, czekaj na mnie, niechaj w chacie tli się żar. I co twoje wabi zgrabnie, wzywa nas Helgima dar. Lecz pamiętaj, nawet orły wilczą stałe tężą wzrok. I my także mamy ucztę, nim nastanie Ragnarok. Hej, Odynie, prowadź bój,
Prowadź bój, prowadź bój.
wikingowy naród twój.
Naród twój, naród twój.
Hejże Frejo, ugość nas,
Ugość nas, ugość nas.
to biesiady czas. Hej, Odynie, prowadź bój,
Prowadź bój, prowadź bój.
wikingowy naród twój.
Naród twój, naród twój.
Hejże Frejo, ugość nas,
Ugość nas, ugość nas.
to biesiady czas.